Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Zaprosiłam Was do Leśnictwa Łęga, do lasu pana Jarosława Borowskiego. Będziemy mówić na temat uprawy i pielęgnacji lasu. Znajdujemy się na terenie zrębu. No właśnie, las, a został on wycięty. Dlaczego?
Tak, no taka jest kolej życia lasu. Tak to się niestety, stety albo niestety odbywa. Pomijając fakt, że drewno jest po prostu potrzebne nam, ludziom, do różnych naszych celów. Drewno ma około 30 tysięcy zastosowań, także jest materiałem bardzo potrzebnym. Ale my jako leśnicy, oprócz tego, że pozyskujemy to drewno, my przede wszystkim dbamy o ten las i wycięliśmy go z takiego prostego, nie, może nie prostego, ale my go chcemy zastąpić następnym młodym lasem.
A stary był co, brzydki, niedobry?
Musielibyśmy się cofnąć w czasie o jakieś 100-120 lat. W tamtych czasach dominowało coś takiego, takie pojęcie renty leśnej. Czyli sadzono las takimi gatunkami, jakie były najłatwiej dostępne i na których można było, mówiąc wprost, najszybciej zarobić.
Czyli które?
W naszych uwarunkowaniach jest to sosna. W górach jest to świerk, w naszych warunkach jest to sosna. I teraz, jak już te drzewa osiągnęły 100-120 lat, my te drzewa właśnie usuwamy i zastępujemy tym, czy takimi gatunkami, jakie potencjalnie mogłyby tutaj naturalnie same występować.
No dobrze, znajdujemy się na zrębie, ale tu nie wszystko zostało w sumie ścięte. To coś się popsuło, coś nie zagrało?
Tutaj już wszystko zagrało, wszystko jest zgodnie z planem. Zacznijmy od tego, że już 10 lat temu zostały wycięte tak zwane gniazda. Tutaj widzimy takie już gniazda dębowe, one właśnie mają 10 lat. Gdy osiągnęły już odpowiednią wysokość, mogliśmy usunąć osłaniającą ją dookoła sosnę. Dlatego teraz widzimy właśnie te gniazda dębowe, pomiędzy nimi nie ma nic.
Nie ma nic.
Oprócz tych starych drzew, tak zwanych, to jest tak zwana kępa starodrzewiu, która już zostanie do naturalnego rozpadu, której nie będziemy nigdy usuwać. Taki jest jej cel.
Dlaczego? Dlaczego ona nie będzie usunięta?
Las ma służyć nie tylko nam, ludziom, ale też przyrodzie, może przede wszystkim. I to jest taki kompromis, że zostawiamy właśnie minimum 5% powierzchni każdego zrębu do takiego naturalnego rozpadu. Tam mogą żyć, egzystować gatunki, które są związane z rozkładającym się drewnem, ze starymi drzewami, które...
A dlaczego akurat ta kępa, a nie na przykład w innym miejscu? Dlaczego ona się znajduje tutaj? Co jest takiego wartościowego w tej kępie?
Tak, to na każdej jednej powierzchni trzeba podejść indywidualnie i po prostu wybrać takie miejsce, które z jakiegoś powodu jest właśnie cenne.
A dlaczego zostały tutaj te samotne drzewa na tym zrębie?
To są tak zwane drzewa dziuplaste, czyli jak sama nazwa wskazuje, tam są dziuple ptaków, które my podczas przygotowywania jakby tej powierzchni pod zrąb musimy takie drzewa znaleźć i oznaczyć w terenie i przypilnować, żeby nie zostały ścięte.
Czyli żeby w czasie zrębu nie uszkodzić drzew, które zamieszkują ptaki.
Tak.
Znajdujemy się obecnie na uprawie, czyli na kolejnym etapie po zrębie, zgadza się?
Tak. Kolejnym etapem jest właśnie, jak już mamy zrąb uprzątnięty, przygotowujemy glebę, tak my to mówimy, i sadzimy nowe drzewka.
A jest to miejsce dla mnie szczególne, ponieważ w zeszłym roku wraz z moimi uczniami oraz harcerzami sadziliśmy tutaj las.
Tak, tutaj mamy, no można powiedzieć, harcerski las, tak? Sadziliście tutaj te lipy, które się znajdują tutaj za tym ogrodzeniem.
A lipy tylko i wyłącznie, tam mi się wydawało, że było ich więcej na szkic.
Tak, na szkicu odnowieniowym jest ich więcej gatunków.
Zdecydowanie.
Jest też tutaj sosna, która jest pod naszymi nogami. W tym ogrodzeniu mamy gatunki tak zwane cenne, które musimy chronić przed zwierzyną, żeby nam ich, przynajmniej na tym pierwszym etapie wzrostu, zwierzyna nam ich nie uszkodziła.
Stąd ta siatka.
Stąd ta siatka. Tutaj mamy lipę, modrzewia, buka oraz czereśnię ptasią.
Dlaczego to nie jest sama sosna?
Ponieważ w tym miejscu właśnie nie powinna rosnąć sama sosna. Po to właśnie to przebudowujemy, żeby nie posadzić samej sosny, tylko wprowadzić inne gatunki, które tutaj wzbogacą to siedlisko.
A jaki to ma cel, takie wprowadzenie innych gatunków?
Chodzi o to, żebyśmy nie mieli monokultur sosnowych. Tak jak rozmawialiśmy o tym, że kiedyś sadzono właśnie tak zwane te monokultury, czyli właśnie jeden gatunek, no to jest, te drzewostany nie są po prostu stabilne. W razie jakiegoś zagrożenia potrafią się rozpaść i wtedy tracimy cały taki drzewostan. A obecnie w dobie zmian klimatu musimy przystosowywać też las właśnie do tego, co się teraz dzieje i sadząc różne gatunki, po prostu rozpraszamy to ryzyko. Że jeżeli stracimy sosnę, no to zostaną nam gatunki liściaste.
Dowiedzieliśmy się, że las to nie tylko i wyłącznie sosna, ale również inne gatunki drzew. Niedługo zbliża się wiosna. Zapraszam Was wszystkich do nadleśnictw. Może Wy też posadzicie swój las. Do zobaczenia!